Jeszcze raz z tego miejsca <clears throat> bardzo serdecznie witam, drogie siostry, drodzy bracia. Dwie rzeczy mnie zawsze w życiu paraliżują. Mikrofon i kamera. I <laughs> wielokrotnie gdzieś, kiedy miałem udzielać jakichś informacji, no i proszę się nie denerwować, <laughs> kilka słów i czasami trzeba było powtarzać aż do znudzenia, żeby to dobrze wyszło, bo to później szło gdzieś na wizję, ale postaram się na te rzeczy nie zwracać uwagi, one są dla nas potrzebne. Czy tam jestem z tyłu dobrze słyszalny? Tak? Słychać mnie? <clears throat> Nie wiem, może głośniej by się udało zrobić. O, wyżej mikrofon, chociaż ja lubię bez mikrofonu. O, tak postaram się, jakoś mnie on paraliżuje faktycznie. Dla mnie niesamowite jest stwierdzenie, które tutaj brat przed chwileczką przeczytał, że wielokrotnie, wieloma sposobami przemawiał Bóg do człowieka za pośrednictwem proroków, tak jak tam było powiedziane. Za każdym razem Bóg używał tyle metod, sposobów, aby dotrzeć do grzesznika, dotrzeć do człowieka. No, kim tak naprawdę my jesteśmy? Słowo Boże mówi, że jesteśmy pyłem tej ziemi. Praktycznie dmuchnąć i nas nie ma. Ja nie wyobrażam sobie Boga takim, jakim On jest. Mój umysł nie potrafi Go do końca pojąć, ale wiem, że jest wszechobecny, wszechwiedzący. On wszystko o tobie i o mnie wie. On zna moje serce, zna twoje serce. Wiecie, ja tu tyle razy przyjeżdżam i tak naprawdę was wszystkich z imienia nie znam. A Bóg zna nas z imienia każdego z osobna, potrafi każdego wymienić. Mało tego, ja nie wiem, ile ja mam włosów na głowie, a On o tym wie. To jest ciekawe, zadziwiające. Ale wiecie, że Bóg wie też, jakie mamy problemy. I dlatego Bóg w tych wszystkich problemach, bo życie na tej ziemi tworzy nam wiele problemów. I my mamy takie doświadczenia i Bóg chce, abyśmy przez to życie właśnie przeszli nie poza problemami, ale żeby znaleźć najlepsze rozwiązanie dla ciebie i dla mnie. Zastanawiałem się nad mężami Bożymi, którzy byli takimi samymi ludźmi jak ty i ja, Nie byli świętymi, kochali Boga, a jednak nie mogli ominąć problemów życia związanych i postawionych w ich czasie. Jeszcze kolejny fragment, który mnie tak mocno zachwycił, to list do Hebrajczyków, 13 rozdział, wiersz 8, że Jezus Chrystus wczoraj i dziś i jest taki sam. Czyli to jest kolejny fragment, który mówi, że Bóg jest Bogiem niezmiennym. Taki, jakim był 2000 lat temu, 4000 lat temu, taki dzisiaj jest na wieki. To jest niesamowite. I jeszcze jeden fragment, który kiedy przychodzą trudne chwile w moim życiu, a muszę wam powiedzieć, że tych chwil jest bardzo dużo, to Bóg daje rozwiązanie niesamowite i też daje pocieszenie, bo musi nas pocieszyć. Jest fragment z listu do Koryntian z 10 rozdziału, który mówi tak, że dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie. Lecz Bóg, który jest wierny, nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze, ale z pokuszeniem da wyjście, abyście je mogli znieść. Czyli nasze doświadczenia, nasze próby, które przechodzimy na tym świecie, nie przekraczają Twoich możliwości. Być może to, co ja przechodzę, to brat Szymon by nie przeszedł. I vice versa. Ale Bóg jednak wie, na ile możemy udźwignąć. Zastanawiałem się nad takimi mężami bożymi jak Daniel, Eliasz, Józef. Młodzi ludzie, którzy w swoim życiu przeszli traumę związaną z ich doświadczeniem. Daniel, niespełna 18 lat, młodzieniec, najeżdża okupant, Babilończyk zabiera tego młodego człowieka, gdzie dopiero tak naprawdę kształtuje się charakter, jego osobowość, jego sposób życia, ile on musiał mieć planów, takich ciekawych, na zrealizowanie i raptem to się wszystko burzy. I zabrany zostaje do niewoli babilońskiej na 70 lat. Nie wiem, co ja bym na jego miejscu zrobił, ale tak sobie pomyślałem, że ten człowiek musiał mieć również pretensje do Pana Boga. Musiał w pewnym momencie też rozmawiać o tej swojej dziwnej sytuacji z Panem Bogiem.
Ale Daniel, on miał wiele mądrości jako młody człowiek. On wiele wyniósł ze swojego domu rodzinnego, ze swoich pewnych tradycji, które tam wtedy mieli. No i słuchajcie, kazali mu jeść ze stołu. A on się nie kalał tymi potrawami, które tam jedli. Ale Bóg znalazł rozwiązanie. Okazało się, że był również i w tym momencie, kiedy on miał takie doświadczenie i był na wygnaniu, w niewoli, znalazł rozwiązanie. Później zazdrość niektórych wzięła, tak? A to jest bardzo zła cecha, że Danielowi, który jest tak naprawdę w niewoli, jemu się lepiej żyje niż pozostałym. Zaczęli obserwować tego Daniela. Patrzyli, czy czasami on coś tam nie oszukuje. I nie można było znaleźć na tym tle, w jego dziedzinie nic. Daniel był mężem Bożym. On tak naprawdę kochał Boga i brzydził się, aby kogokolwiek tam móc oszukać. Postanowiono poszukać innej metody, a może coś znajdziemy na tle jego religii. No i patrzcie, że znaleźli. Zauważyli, że Daniel ze swojego domu rodzinnego wyniósł coś bardzo cennego. To była modlitwa. I on w tych chwilach trudnych i nietrudnych, ale wychodził do okna i się modlił. Zauważono to. Zrobiono pewien dekret, doniesiono królowi, ale to go nie powstrzymało od tego, bo Daniel wiedział, gdyby zaprzestał modlitwy, to tak naprawdę wszelkie pokusy, które wtedy na niego spływały, on by przegrał z tymi pokusami. Ale Bóg dał mu siłę poprzez takie modlitwy. I popatrzcie, że Daniel tak naprawdę po królu stał się najważniejszą osobistością w tamtym babilońskim świecie. Zaczął przekazywać pewne informacje mądre i nie wstydził się mówić: królu, to co ja ci powiem, to tak naprawdę ja nic nie wiem, ale Bóg, który jest ze mną i którego ja znam, może ci, królu, przedstawić i oznajmić pewne rzeczy. I Bóg tego słuchał. Kolejna postać, Józef.
Ukochany syn ojca. Zazdrość wśród braci i zabrany do Egiptu. Właściwie to bracia uknuli, wymyślili, że jakieś drapieżne zwierzę go zjadło, poszarpało, tylko szatę przywieźli ojcu. I tak naprawdę on mógłby powiedzieć, no Boże, no jaki los mnie teraz spotkał? Może ty tak dzisiaj myślisz? Ja może tak myślę. W tych chwilach trudnych, Boże, jaki los. Ale musimy pamiętać, tak jak Bóg miał plany dla Daniela, jak miał plany dla Józefa, to tak samo ma plany dla ciebie i dla mnie dzisiaj. I być może te doświadczenia, które przechodzimy w naszym życiu, my się z nimi nie zgadzamy. Może nawet ich nie tolerujemy, ale Bóg wie, że to nas wzmocni, a nie osłabi i jeszcze będziemy bardziej przy Bogu. I Józef też przechodził trudne chwile, nawet pokusy miał, aby cudzołóstwo popełnić z Potyfaru, ale Bóg dał mu niesamowite siłę. I to, co on tam zniósł w tym Egipcie, to Bóg wiedział, że będą lata bardzo suche, niedobre. I wtedy przyjadą ci bracia, aby zabrać żywności. Znacie tę historię, ale te historie czegoś nas dzisiaj uczą. Że popatrzcie, mówiliśmy dzisiaj w szkole sobotniej o grzechu, o przekazywaniu tych różnych informacji, czy mówić, czy nie mówić. Ale Józef nauczył się, że nie wolno odpłacać tak, jak jemu odpłacono. Po prostu nauczył się przebaczać. Ale ile musiało być pokory w tym człowieku, skoro przebaczył swoim braciom, przyjął ich na nowo. Kolejna postać, która mi przyszła na myśl, to Eliasz. Boży mąż. I on przeciwstawia się królowi i kobiecie, która ma na imię Izabel, i mówi o grzechu. O tym, że król nie tak postąpił, bo się to Bogu nie podoba. No i Izabel zaczęła go prześladować, przestraszył się, zaczął uciekać. Chciał w ogóle umrzeć. I miał pretensje do Boga, mówi: Boże, To ja stoję w Twoim imieniu, przemawiam, mówię, a oni mnie prześladują, nachodzą na moje życie. A Bóg mówi: Eliaszu, ja takich mężów jak ty, to mam 7000, którzy nie zgięli kolan przed Baalem. A Eliasz myślał, że jest tylko sam jeden. I wszyscy na jego życie nachodzą. Ale Bóg mu otworzył oczy i powiedział mu i go wzmocnił. Wiecie, że kiedy przychodzą takie złe chwile w moim życiu, w waszym życiu, to zawsze Bóg znajdzie sposób człowieka, Słowo Boże, że chce nas wzmocnić. Lubię dwa porównania w Piśmie Świętym, w Starym i w Nowym Testamencie. One mają wspólne myśli. Jedno porównanie to jest Księga Ezechiela, 37 rozdział. Jest to zatytułowany rozdział Dolina Wyschłych Kości. I tak naprawdę Bóg postawił Ezechiela. I jego poselstwo nie było w ogóle popularne. Nie podobało się ludziom. Naród izraelski znowu w niewoli zapomina o Bogu i Bóg ciągle ich napomina przez Eliasza. I w końcu daje Eliaszowi widzenie, dolinę wyschłych kości. I co widzisz, Ezechielu? Ezechiel patrzy, a tam jest dolina wypełniona kośćmi. Nie ma już nic. Tak naprawdę to tylko jeszcze chwilę, a powinno brakować tylko prochu, który zmiesza się z ziemią. Ale Bóg mówi, prorokuj, ale te kości ożyją. Zbliży się jedna do drugiej, obrosną w mięśnie, ścięgna i ożyją. Ale idea i przesłanie tego było to, że Ezechielu, to jest naród izraelski, to jest lud Boży. To są ludzie, którzy mówią, że kochają Boga. I to, co mnie zaszokowało w wypowiedzi, to, co zgubiło tych ludzi w tamtym czasie, naród izraelski, to podkreśla Kochani, wiersz 11. Posłuchajcie. I rzekł do mnie, synu człowieczy, te kości to cały dom izraelski. Oto mówią oni, te kości, tak, ten naród izraelski. Uschły nasze kości, rozwiała się nasza nadzieja, zginęliśmy. Wiecie, szatan dzisiaj chce zabrać tobie i mnie nadzieję. Jeżeli mu się uda zabrać nadzieję, to nie żyjesz. Chodzisz, ale jesteś już martwy. A nasza nadzieja jest w Jezusie Panu naszym. To jest nasza nadzieja. Kiedy są trudne chwile, momenty, sięgajcie po te wspaniałe obietnice, które w Piśmie Świętym są. Choćby wasze grzechy były czerwone jak szkarłat. Pan mówi, że zbieleją, zjaśnieją. Wasze grzechy wrzucane są w głębiny morskie. Stamtąd już nie wypłyną. Popatrzcie, ile takich jest wspaniałych obietnic. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, obciążeni, a ja wam dam ukojenie. To są perełki z Pisma Świętego, które powinniśmy znać na pamięć, uczyć się, czytać, sięgać po to, po ten ratunek, bo jeżeli tego nie będzie, to uschniemy jak te kości. Rozwiała się nasza nadzieja i oni stwierdzili jednoznacznie, umarliśmy. Ale one nie do końca. Bóg pokazuje mi dzisiaj, że możesz być dzisiaj umarły. Ja też mogę być umarły. Ale Bóg jest w stanie ciebie i mnie na nowo ożywić. Bo tak ożywił tą dolinę wyschłych kości. Bo jeżeli wiersz 13 mówi: i poznacie, że ja jestem Pan, gdy otworzę wasze groby i wyprowadzę was z waszych grobów, ludu mój. I tchnę was w moje ożywcze tchnienie, ożyjecie. Bóg jest w stanie z niczego zrobić coś. Jeżeli jesteś dzisiaj umarły, to Bóg może wskrzesić, może obudzić. Słowo Boże mówi, że jest podstępne nasze serce zepsute do szpiku kości. Ale Ezechiel mówi, że Bóg jest wspaniałym kardiologiem. Że w jednej sekundzie potrafi zmienić twoje i moje serce. Nie wierzysz? Przekonaj się o tym. Poproś Boga. Porozmawiaj o swoim stanie. A Bóg to zrobi. Bo Bóg nie czeka. Czeka na ciebie, na mnie, żebyśmy z Bogiem na ten temat porozmawiali. Ale najgorsze to, co właśnie w porównaniu można jeszcze użyć, to jest Księga Objawienia, 3 rozdział.
To jest poselstwo dla dzisiejszego człowieka żyjącego tutaj na ziemi. I są pewne podobieństwa. Jeżeli mamy Słowo Boże, to posłuchajmy tej mądrości, która płynie z tego poselstwa, z Księgi Objawienia, z 3 rozdziału. I tam to, co gubi dzisiaj człowieka, to jest to, co Bóg mówi. Wiersz 17 3 rozdziału. Bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, żeś pożałowania godzien nędzny, biedny, ślepy i goły. Bóg określa i mówi, jaki jest stan duchowy dzisiejszego człowieka. W Dolinie Wyschłych Kości powiedzieli, że ich nadzieja zginęła. Umarli. Ale dzisiaj człowiek jest tak pyszny, że mówi, że ja tak naprawdę to wszystko dzisiaj mam. Mam pieniądze, mam dom i właściwie mogę mieć wszystko. A Słowo Boże mówi, a ty nie wiesz, że jesteś biedny i pożałowania godzien, nędzny. Bo wiecie, naród izraelski kiedyś się szczycił, że to oni mają Boga, że to oni mają przykazania, oni mają prawdę, a inni to nie mają tej prawdy. A czy nam takie myśli nie przychodzą czasami przez głowę? Że tak naprawdę to co? My już Słowo Boże mamy, czytamy, chodzimy do kościoła, mamy wspólnotę, święcimy sobotę, fajnie się czujemy. A Bóg mówi, a ty jesteś nędzny, biedny, goły, gorzej pożałowania. Ale to jest pewna nagana. Tak jak i tamci zauważyli swój stan i był dla nich ratunek, tak dzisiaj ja i ty musimy znaleźć i zauważyć swój stan. Bóg bada serce, bada nasze myśli. Podoba mi się Psalm 139, gdzie Dawid, szkoda, że to pisze w swojej starości, bo młody człowiek lepiej, żeby się uczył na doświadczeniach starszych, ale on pisze: Boże, badaj moje serce, badaj moje myśli i patrz, żebym szedł drogą, która prowadzi do Twojego królestwa. Teraz parafrazowałem ten Psalm 139, te myśli, te wiersze, ale badaj moje serce i badaj moje myśli. Tak Dawid wołał do swojego Boga.
Tak my powinniśmy dzisiaj wołać, bez względu na wiek, żeby Bóg badał nasze myśli, badał nasze serca. Ale Bóg mówi tak, Bóg nikt nie chce nigdy nam czegoś narzucać. Jak ja jestem chory, zdarza się to rzadko, ale jestem czasami, to moje ciało wskazuje i daje pewne symptomy albo gorączki, albo bólu gardła, czy jeszcze czegoś. Czyli fajnie mnie informuje. I ja teraz o tym wiem, że jestem chory. I teraz pójdę do lekarza, lekarz mnie jeszcze jako specjalista zbada i mówi, proszę pana, ma pan tu receptę i proszę zażywać te lekarstwa tak, tak i tak. I to z tego, że ja mam receptę w ręku, jak ja nie idę do apteki i nie biorę tego lekarstwa, ja nie będę zdrowy, prawda? Lekarz mnie zbadał. I podobnie jest tu. Bóg mówi w wierszu 18. Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś wzbogacił się i przeodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja oraz maści, by nią namaścić oczy twoje, abyś przejrzał. Jest to niesamowite. Bóg mówi, ja ci daję radę, ale co ty z tym zrobisz, to jest twoja sprawa. Ale ja jako ojciec chcę twego dobra. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Co to za ojciec, który tylko będzie głaskał? Jesteście ojcami, matkami, rodzicami. I wiecie dobrze, o czym mówię. Że ojciec, który nawet smaga swoje dziecko, to wewnątrz rozrywa serce i płacze. I podobnie Bóg, jako nasz ojciec, też czasami musi nas posmagać, skarcić, ale nie robi tego z przyjemnością, ale robi to dla twojego i mojego dobra. I dla mnie jest to dziwne, że Bóg jako ojciec stoi obok twojego serca, nie jest w twoim sercu. Bo Słowo Boże mówi tak: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
Jeżeli nie ma w moim sercu miejsca dla Boga, to nie ma pustki, to jest miejsce dla szatana. Nie ma innej możliwości. Ale Bóg, On nie chce tylko wejść, kiedy Mu pozwolisz. On chce mieszkać każdego dnia w moim i w twoim sercu. I dlatego przez Ducha Świętego puka do naszego umysłu, do naszego serca i chce nas ratować. Tak jak uratował tą dolinę wyschłych kości i dla nich był ratunek, tak samo dzisiaj dla nas jest, kochani, ratunek. I kończę jakby te sprawozdanie z tego Słowa Bożego wierszem 21. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na Jego tronie. Nie wszyscy, pomimo naszego stanu, musimy być przegrani. Bóg mówi tutaj, że i w tym pokoleniu będą zwycięzcy. I chwała Bogu, że Bóg patrzy dzisiaj przez pryzmat swojej miłości na ciebie i na mnie jako na zwycięzcę. Kiedyś znalazłem w Słowie Bożym fragment, który mi dał dużo do myślenia. A był to mój imiennik, apostoł Paweł, który wyraził przed śmiercią takie myśli. Dobry bój bojowałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości. Modlę się o to, żeby Bóg powiedział o mnie, o moich najbliższych i o was: dobry bój bojowałeś, wiarę zachowałeś, a teraz oczekuje ciebie wieniec sprawiedliwości. Jest to niesamowite. Jeśli Bóg tak wyrazi swoje myśli o tobie i o mnie. Chwała Bogu, że Bóg dzisiaj chce nas ratować. Ale tak naprawdę dużo zależy ode mnie, od ciebie, czy chcemy do tego Boga przyjść. Zapraszam was teraz do modlitwy, abyśmy powstali i wspólnie się pomodlili, aby Bóg jeszcze bardziej badał nasze serca i nasze umysły niż do tej pory. Drogi nasz, kochany Panie Boże i Ojcze, jakże niezmiernie wdzięczni jesteśmy Tobie za Twoje Słowo Boże, za te doświadczenia tych ludzi, o których tutaj mówiliśmy, Danielu, Eliaszu, Ezechielu, o narodzie izraelskim, ale również Ty, drogi Panie, pokazujesz, jacy my dzisiaj jesteśmy. Dlatego w pokorze naszego serca przychodzimy do Twojego tronu z ufnością i pragniemy, drogi Ojcze, poprosić Ciebie, abyś Ty badał swój lud na obliczu całej ziemi, badał nasze myśli, nasze serca, abyśmy szli w Twoim kierunku. Ty, drogi Panie, wiesz, jaki my określamy w naszym życiu cel. Pragniemy znaleźć się w Twoim królestwie. Ale Ty, drogi Ojcze, zamieszkaj w naszych sercach i kieruj naszymi myślami, drogami tak, abyśmy Tobie jako naszemu Tacie dawali wiele radości, abyś nas nie musiał się wstydzić. Dziękuję Ci za ten przywilej modlitwy, jaki nam pozostawiłeś w imieniu mojego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen.